All aboard!
Bardzo mi miło, że wam smutno. Pomimo, że nie lubimy, to ja umiem się obok postawić. Czasem wam tam odpowiem i wasze życie nabierze sensu. Oj kurwa, nie wiem. Uhuhu. No i analizując, Bombelosek, ja czekam dalej na ten nasz face to face. Mówisz, ja mam na ciebie tyle i tyle, ale nie umiałeś nic powiedzieć. Ja mówię, kurwa, szpileczkę jakąś, gdzie wie, że mam na 12? No, o tobie, frajeri, kurwa, w ogóle nie mówię, bo mam cię w chuju. Odjebałeś taką sytuację, pewnie uwierzyłeś w siebie, bo jakiegoś, kurwa, ciachnąłeś tym weselniakiem. Chcecie, kurwa, show, to będziecie mieli. Biorę Boxdela i potem frajeri. Wchodzisz ty drugi, a ten trzeci. A jak nie, to zamknijcie, kurwa, mordy. No, więc uhuhu, kurwa, nie wiem. Dobra, jest okej. Jakoś tam głupot nie pierdolę.
All aboard!